Cześć wam dzisiaj, jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Saturnalia, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store. W tym tygodniu są to dwie produkcje, jest Warhammer czterdzieści tysięcy Mechanicus, którego odcinek mieliście ze dwa dni temu, oraz Saturnalia, na którą w tym momencie patrzycie. Obie te produkcje są do złapania od minionego czwartku dwudziestego siódmego października do najbliższego czwartku trzeciego listopada, oczywiście dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W przyszłym tygodniu, czyli od trzeciego listopada do dziesiątego listopada będą na was czekały również dwa tytuły, Filament oraz Rising Storm dwa Wietnam. Eee, Wizzu zachwycony nie jest. Tym razem nie da się, z tego co rozumiem, użyć mojego taga kreatora Wizzu Epic, ale jeżeli będziecie łapali coś we własnym zakresie, albo może jakąś darmówkę za tydzień, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli użyjecie tego kreatora Wizzu Epic, wspieracie mnie w ten sposób. Przejdźmy do tego, że jeszcze do jutra, do pierwszego listopada, jeżeli nie będzie żadnych opóźnień, trwa Epic Halloween wyprzedaż i macie mnóstwo tytułów aż do siedemdziesięciu pięciu procent taniej, co oznacza, że jeżeli na coś polujecie i jest w lekko horrorowym klimacie, to bardzo możliwe, że jest teraz na promocji. Polecam polecieć, złapać i wtedy też mój tag kreatora Wizzu Epic powinien działać, ale jest cała masa świetnych gierek teraz na promocjach, chociażby Ghostwire Tokyo, którym ja jestem zachwycony od momentu, kiedy złapałem już dawno, dawno, dawno temu. Dobra, czym się je Saturnalia? Jest to gierka, która nie jest jeszcze dostępna w żadnym innym miejscu na pececie, świeżynka dopiero wchodzi i od razu na Epiku jest za friko, więc idealna cena jak na start w ten produkt. Jest to przygodowy survival roguelite w konwencji horroru z motywami detektywistycznymi. Lądujemy na Sardynii, to znaczy właściwie wjeżdżamy na Sardynię mniej lub bardziej, ale okej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku się znajdujemy, w grze jest jakiś dwudziestego pierwszego grudnia plus minus. To ma tyle znaczenie, że zajmujemy się Saturnaliami, przynajmniej z tytułu sądząc, a jest to doroczne święto ku czci boga rolnictwa Saturna obchodzone w starożytnym Rzymie od siedemnastego do dwudziestego trzeciego grudnia, więc widzicie, że połączenie czasowe ma tutaj sens. Lądujemy w małej wiosce, miasteczku właściwie, gdzie został odprawiony tajemniczy rytuał, a mieszkańcy tej lokalizacji zaczynają znikać w niewyjaśnionych okolicznościach. Naszym celem jest przetrwanie przede wszystkim oraz przeprowadzenie śledztwa wyjaśniającego, co się tutaj podziało. Więc kim i z czym, co tu się właściwie dzieje? Gramy, przynajmniej na samym początku, jako taka babka z bardzo kręconymi włosami, rzuceni raczej na głęboką wodę, bo gra na początku nam niezbyt wiele tłumaczy, mnóstwo rzeczy musimy odkrywać sami, jak zapałki, niezapałki, jaki jest ogólnie schemat tego wszystkiego. Weźcie pod uwagę, że lokacja będzie się przebudowywała za każdym razem jak gracie, czyli jeżeli rozpoczynacie nową rozgrywkę, układ miasteczka będzie troszkę inny, będą w innych miejscach poukrywane znajdźki i będą inne mini questy do wykonania po drodze. Jest tego troszkę zabawy i naszym zadaniem jest przetrwać i też chyba uratować jak najwięcej osób, bo jeżeli wszyscy tam poginą oprócz nas, to i tak, z tego co rozumiem, kończy się to dla nas nie najlepiej. Jeżeli chodzi o grafikę, powiedzmy szczerze, że mi nie podpasowała. Jest bardzo ciekawa, jest charakterystyczna, jest mocno stylizowana na coś, co udaje szkicowanie, ale z mojej perspektywy to średnio jako szkicowanie wygląda i szczerze powiedziawszy, mi się grafika nie podoba, aczkolwiek wydaje mi się, że dla niektórych może być bardzo pociągająca. Więc to jest moje prywatne uprzedzenie, które nie musi na was wpłynąć. Wygląda to ciekawie i wydaje mi się, że można było z tego wyciągnąć znacznie więcej. To znaczy tak, ten efekt szkicowania owszem jest, owszem jest ciekawy, ale dla osoby, która dużo w życiu rysowała, nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to najrealistyczniej. Wiele elementów trójwymiarowych w grze jest ładowanych na krótkim lodzie, więc znikają tak jakby w mgle, której nie ma, więc widzimy te rzeczy, które są za nimi, piękne niebo, zachód słońca i tak dalej, i tak dalej, co teoretycznie tworzy ładny efekt wizualny, taki artystyczny, ale dla osoby, która gra w dużej ilości gier komputerowych, wygląda to jak bug graficzny, który troszkę łamie mi imersję, więc zgrywa się tutaj sporo elementów, które same z siebie są dobrym pomysłem, ale jeżeli siedzicie troszkę głębiej, to jest takie, tu nie wyszło, tu jest niezłożone, tu jest coś nie tak, tam jest coś nie tak. Z mojej perspektywy za grafikę ogromny minus, ale tak jak mówię, to jestem ja i moje spojrzenie na temat. Jeżeli potraktować to jako artystyczną prezentację, to ma w sobie wartość. Co do muzyki, zazwyczaj mówię, że nie za bardzo się mogę wypowiedzieć, ale jest awesome. Muzyka sama w sobie jest ok, ale te wszystkie dodatkowe dźwięki, elementy tam wokalizy w tle, właściwie to nie jest wokaliza, to są jakieś rymowanki po włosku, czy też inne wiersze rzucane w naszym kierunku i buduje to mega klimat. To mi się podobało z całej gry najbardziej, jest fantastyczne, jest naprawdę na najwyższym poziomie, jaki od bardzo dawna słyszałem. Tego typu motywów w grach nie ma zbyt wiele, ale ten jest wykonany naprawdę na poziomie. Jeżeli chodzi o sterowanie, jest toporne, mamy bardzo ograniczone możliwości rozglądania się naokoło za pomocą myszy oczywiście, a sterowanie wsadem jest jakie jest, interakcja za pomocą E, tam tab, do wbicia do menu zarządzania questami i całą resztą jest to... Ee. Największym problemem dla mnie jest, że nasza postać porusza się po tych wąskich, klaustrofobicznych uliczkach Sardynii, miasteczka na Sardynii w bardzo toporny sposób. Po prostu jedziemy, skręcamy i tak jakbyśmy się poruszali zdezelowanym samochodem, który zresztą na początku widzimy, a nie żywą osobą. Jeżeli chodzi o grywalność, to tak jak słyszycie, zbiera się na to kilka elementów, które mnie nie przekonują, ale nie są na tyle drażniące, żeby mnie odrzuciły na samym początku. Gdyby ta gra nie miała elementów horroru, prawdopodobnie dałbym jej drugą szansę, ale ja i horrory się nie lubię najlepiej, piszczę jak mała dziewczynka na nich, więc to też nie jest dobry wybór z mojej strony. Gra ma przy okazji wiele roguelite'owych elementów, czyli każda rozgrywka będzie inna i w mojej głowie to nawiązuje do tych starych gierek, które gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych były, że macie niby R P G, macie niby przygodówkę, z tym, że są questy składane randomowo z dostępnych klocków, co oznacza, że są wszystkie <laughs> mega głupie i jakiś taki vibe tego miałem, aczkolwiek nie zagrałem na tyle długo, by móc powiedzieć, że faktycznie algorytm składania zadań przed nami jest jakiś dysfunkcyjny. Nie wydaje się dysfunkcyjny, po prostu to było moje skojarzenie. Więc tyle w tym temacie. Macie chwilę bez mojego monologu.
I mając to za sobą, muszę wam powiedzieć, że gierka zapowiada się dość ciekawie. Ma parę elementów, które mnie prywatnie tak ubodły, że to nie jest to, co ja bym chciał zobaczyć więcej i jakoś bardziej rozwinięte, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że siedząc troszkę, może nie jakoś mocno w game devie i interesując się mocniej sztuką, nie sztuką, wiele elementów w tej grze jest wykonanych dla mnie niezadowalająco, ale z drugiej strony to też nie jest triple A tytuł, to jest indyczek, mała produkcja, małego studia, więc czego ja oczekuję? No, mierząc siły na zamiary, jest bardzo dobrze, ale z mojej perspektywy jest kilka tych takich dziabnięć, które mnie drażnią i, i jakoś się nie mogę przemóc do tego tytułu, więc dajcie mu szansę, odbierajcie na dole link w przypiętym komentarzu, pamiętajcie, żeby złapać, póki jest za darmo, jest za darmo do trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego i jeżeli chcecie złapać coś we własnym zakresie, do jutra, do pierwszego trwają promocje epikowe związane z Halloween. Zapraszam mocno i serdecznie i widzimy się za tydzień na Filamencie i Rising Stormie dwójce. Miłego, do następnego i hej! Jeśli podoba Ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WizzuEpic. Ten Rising Storm Wietnam mnie załamuje totalnie, bo ja nie lubię tego typu gier, nie, nie przemawiają do mnie.